Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj nietypowo, bo witam się z Wami pudełkiem, Shiny Boxem, natomiast Shiny Boxem zakupionym jakby w innym momencie. Już mówię, o co chodzi. W związku z Halloween, co Wam zresztą udostępniałam na Facebooku, Shiny zaproponowało taką promocję pod tytułem pudełko albo psikus. Koszt zakupu czegoś, jakiegoś boksa to 29 zł i dycha była za wysyłkę. Czyli w sumie to wychodziło nas 39 zł. Oczywiście, jak się domyślacie, było to mocno ograniczone w czasie, bo szybko te pudełka się rozeszły. I akcja ta pudełko albo psikus miała polegać na tym, że albo dostaniesz coś fajnego, albo coś mniej fajnego. Można było zgarnąć albo Shiny Boxa październikowego Think Pink, albo boxa, już Wam mówię, naturalnie piękna trzecia edycja, czyli to są te Inspired by pudełka, z tym, że bez jakiegoś tam kremu Clareny, bo on był dosyć drogim produktem z tego pudełka. Dalej Shiny Box wrzesień 2016 lub Shiny Box wrzesień 2016 Big Size. Albo zestaw Urok edycja szósta i to było najmniej jakby fajne, bo tam była najmniejsza wartość i ten Urok to też podchodzi pod Inspired by, a nie pod stronę Shiny. Albo Shiny Box sierpień 2016 plus zestaw męskich kosmetyków. Rzuciłam się, słuchajcie, jakby czas po prostu się cofnął, jak kiedyś uwielbiałam Shiny, zawsze się rzucałam na te ich promocje, tak było i tym razem. Rzuciłam się, po czym wyhamowałam, bo miałam wielką ochotę kupić jeszcze jednego boksa. Ale mimo tego, że ja zawsze miałam szczęście, bałam się, że trafi mi się ten urok czwarty, więc mówię, uspokój się dziewczyno, czy tam urok szósty, sorry. No i kupiłam tylko jedno. I dzisiaj przyszedł kurier Poczteksu, ponieważ kiedyś Shiny to był GLS, teraz to jest Pocztex 48 i przyniósł mi boksa. Chciałam nagrać open boxa, nie wyszło. I słuchajcie, co mi się trafiło? Tadam! Trafiło mi się pudełko wrześniowe, ale właśnie w tej edycji specjalnej Big Size. Także już oczywiście żałuję, że tylko na jednym boksie poprzestałam. I standardowo pokażę Wam, co się w tym boksie znalazło. Powiem Wam później, na ile jestem zadowolona, jaka była wartość. Tym razem chciałabym się wycwanić i nie kręcić przebitek. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Powiem Wam, że ten karton jest naprawdę duży. Tutaj oczywiście znajdujemy jak zawsze karteczkę, ale zobaczcie, to jest tym razem książka z opisem tych produktów, które się w boksie znalazły. Także tego jest naprawdę dużo. Pierwsza rzecz. Żel pod prysznic, marka Elfa. Elfa, po prostu Elfa Polska, Elfa Farm. I mamy tutaj pełnowymiarowy żel pod prysznic z serii Fresh Juice. Można było otrzymać różne, jakby był, wiecie, miks rodzajów, jeśli chodzi o zapachy. Koszt takiego żelu o pojemności 500 ml to 8,99 i mi trafił się kremowy żel pod prysznic, awokado i mleko ryżowe. Tak to, słuchajcie, wygląda.
I muszę Wam przeczytać fragment opisu tego żelu. Nie mogę po prostu sobie tego odpuścić. Słuchajcie. Zniewalający delikatny aromat pozwala cieszyć się atmosferą egzotycznej tajemnicy przyniesionej wiatrem Meksyku, ojczyzny awokado. Data ważności bardzo długa, 21 luty 2019, także nie jest absolutnie to, wiecie, jakaś lipa. Kolejny produkt pełnowymiarowy to już nie wiem, które ente moje opakowanie. Nasiona chia od Vivio, podejrzewam, że tak to się jakoś wymawia. 150 gram, data ważności marzec 2018 i wartość takich nasionek to 5 zł i 50 groszy. Słuchajcie, żel pod prysznic znowu marki Dove, ale dokładnie jest to właściwie nie żel, bo jest to kuszący olejek do mycia ciała. 200 ml opakowanie tegoż produktu kosztuje 18 zł. Jest to także produkt pełnowymiarowy i ma być to wyjątkowo bogata formuła kosmetyku z marokańskim olejkiem arganowym. Pielęgnuje skórę podczas kąpieli. Pod wpływem wody olejek zmienia się w kremową piankę, która łagodnie usuwa wszelkie zanieczyszczenia, bla bla bla. Polecany szczególnie do pielęgnacji skóry bardzo suchej. Tak to wygląda. Gąbka Active Peeling marki Calypso. I ta gąbka to oczywiście produkt pełnowymiarowy, jej wartość to 5 zł 96 groszy. I pozwólcie, że tutaj już nie będę czytała z tej kartki, tylko powiem Wam, że ta gąbka poprzez zawartość drobin, poprzez swoją strukturę ma wykonywać delikatny efekt peelingu, delikatne złuszczanie naszego ciała podczas mycia się za jej pomocą. Lakier do paznokci z Catrice w takim klasycznie czerwonym kolorze. Troszeczkę aparat, mam wrażenie, że ożywia ten kolor, on jest minimalnie ciemniejszy i kolor to jest 18 Bloody Mary to Go. No tak, faktycznie krwisty. I ten lakier jest z serii Ultimate Nail i kosztuje 10 zł i 49 groszy. Pojemność tego lakieru to standardowa 10 ml, a więc produkt jak najbardziej pełnowymiarowy. Pomadka do ust marki Stenders i jest to pomadka żurawinowa. Zaraz Wam ją sfokusuję, tylko chcę powiedzieć, co to jest. Jest to balsam do ust, można było tutaj zgarnąć, wiecie, różne rodzaje. Cena tej pomadki za pojemność 4,8 gramów, tak? Nie gram? Czy teraz na odwrót mówię? Miałam się nauczyć. To 19 zł 99 groszy. Ochronny balsam do ust zapewnia Ustom. Długotrwałe nawilżenie wzbogacone naturalnym masłem shea i ekstraktem z żurawiny pozostawia je uroczo miękkie, gładkie oraz pachnące świeżym aromatem północnej natury. Balsam był dostępny w trzech wariantach: żurawinowym, grejpfrutowo-pigwowym lub kawowo-śmietankowym. Ojej, ja zawsze, słuchajcie, miałam szczęście. Znowu mam mój ulubiony smak, zapach, czyli po prostu żurawinę. Czy ja Wam pokazuję to, co powinnam? Z kawy i śmietanki od razu powiem, że nie byłabym zadowolona. Koncentrowane masło do skórek i paznokci 4 pory roku z witaminą E i masłem shea. I to, niech ja to odszukam tu. To jest oczywiście produkt pełnowymiarowy, co więcej ma być to nowość. Koszt tego to 7 zł za 15 ml. Dzięki skoncentrowanej formule skutecznie pielęgnuje suche i osłabione skórki wokół paznokci, poprawia ich elastyczność i zapewnia długotrwałe nawilżenie. Tak wygląda karton. Też długa data ważności, bo marzec 2019 to jest po prostu słoiczek z takim masełkiem do skórek, czyli aplikujemy tradycyjnie, można powiedzieć. Dalej mamy taką płytkę, program dietetyczno-treningowy i producentem tejże płytki jest Noble Health. To jest taka firma, która w momencie dosyć mocno występowała w boksach. Oni właśnie zajmują się też produkcją takich suplementów, diety i tak dalej. I słuchajcie, i to jest właśnie płytka na 3 miesiące, program dietetyczno-treningowy. I wartość tego programu to niby 99 zł. Indywidualna dieta, porady treningowe i żywieniowe, ćwiczenia z trenerem personalnym. Takie oto coś. Batonik. Jest to baton proteinowy, również produkt pełnowymiarowy. I producentem tegoż batonu jest Sport Definition. Tutaj był miks rodzajów możliwy do otrzymania, jeśli chodzi o smaki. Koszt takiego batonika 30-gramowego to 4 zł. No jest to po prostu baton proteinowy. Mi się trafił smak orzeszkowo-czekoladowy, bo to orzeszki ziemne. Dalej mam krem do twarzy Charming Rose i to jest miniatura. I tutaj również były trzy jakby opcje możliwe do zgarnięcia. Albo krem wypełniająco-modelujący, albo krem, który już miałam dwukrotnie z SPF-em 30, albo krem z kwasami. I mi się trafił z kwasami. I to jest miniatura o pojemności 15 ml, natomiast pełnowymiarowe opakowanie ma pojemność 50 ml i kosztuje 60 zł 80 groszy. Wartość tej miniatury Wam przeliczę, jak będę podawała wartość całego boksa. Najpierw Wam go pokażę. Z białe niestety opakowanie, ale mam nadzieję, że jakoś tutaj podołamy.
Jeśli chodzi o jego ostrość. Przeznaczony do skóry łojotokowej ze skłonnością do trądziku, przebarwieniami, bliznami. Krem spektakularnie wygładza powierzchnię skóry, wyrównuje jej koloryt, hamuje rozwój mikroorganizmów oraz wspomaga szybkie zasklepianie uszkodzeń naskórka po zmianach trądzikowych. Zmniejsza widoczność porów i blizn, nadaje skórze jedwabistą gładkość, utrzymuje prawidłowy poziom nawilżenia i zapobiega jej świeceniu. Takie maleństwo, takie cuda. To była miniatura. Dalej, znowu mamy miniaturę marki bodajże Auriga. I to jest Flavo C, czy właściwie Flavo, nie wiem, C serum. Zaraz Wam to pokażę. I jest to rozświetlające serum anti-aging Flavo C. I to jest, słuchajcie, miniaturka o pojemności 3 ml. Pełnowymiarowe opakowanie ma pojemność 15 ml, a jego cena to, uwaga, aż 99 zł. I jest to unikalna formuła Flavo C serum łącząca siłę 8% witaminy C, 30% wyciągu z ginkgo biloba, stymuluje syntezę nowych włókien kolagenu i elastyny oraz wyraźnie rozjaśnia skórę. Chroni skórę przed działaniem wolnych rodników, tak aby długo cieszyła się zdrowym i młodym wyglądem. Takież otoż maleństwo. Białe z jasno-zielonymi napisami, podejrzewam, że dużo, ale nawet nie widzę. Dalej mamy szampon. Szampon Schwarzkopf Essence Ultim. I to jest nowość. Pełnowymiarowe opakowanie, 250 ml pojemność, a cena to 22,99. Boże, nie wiedziałam, że Schwarzkopf ma po tyle szampony. Odbudowuje komórki włosa i przywraca 5 zalet młodych włosów. Siłę, elastyczność, sprężystość, giętkość i zdrowy połysk. Gwarantuje efekt zregenerowanych i odbudowanych włosów. No, no, no. I to jest z ekstraktem z kawioru. Przepraszam, w brzuchu mi burczy. Zobaczcie. Dalej mam kredkę czarną do oczu od Constance Carroll. I koszt tej kredki to jest 8 zł 60 groszy. Czarna kredka jak czarna kredka. Tutaj niewiele będę Wam glindzić. Po prostu czarna kredka do temperowania. Tylko tutaj jeszcze mamy próbkę z Stendersa balsamu do ciała, body, właściwie jogurt, a więc jakiegoś jogurtu do ciała żurawinowego. Natomiast to i minus 30% rabatu, ale do 31 października, a więc już po jabłkach. No i to wszystko.
Albo aż wszystko. Kochani, wartość tego pudełka, łącznie z tym, wiecie, treningiem, z tą płytką, to 248 zł i 56 groszy. Chodzi na to, że potencjalnie zarobiłam na tym 209 zł i 56 groszy. Całkiem niezły deal. Natomiast no, jeżeli odejmiemy tą płytkę, ewentualnie, bo ona dosyć znacząco podbija wartość tego boksa, to wychodzi nam 148 zł i 56 groszy. Dalej to bardzo dobry deal. No i teraz przejdźmy przez to, na ile jestem z tych produktów zadowolona. Zacznę od nasion chia. Te nasiona powędrują do Oli Make Up My Passion. Oddałam jej chyba wszystkie opakowania. Tak, wszystkie opakowania, jakie miałam, jakie dostawałam. Więc i to opakowanie idzie do Oli Make Up My Passion. Żel pod prysznic z Elfa Farm. Powiem Wam, że jeszcze nie wiem, co z nim zrobię. Tak de facto, to jeśli mam być szczera, to jestem jak najbardziej z tego żelu zadowolona, bo awokado i ryżowe mleko. Myślę, że ten żel będzie bardzo przyjemny, myślę, że będzie miał fajny zapach. Nie wiem, czy mnie przeniesie do Meksyku, ale myślę, że będzie to bardzo fajny produkt. Ma bardzo długą datę ważności, bo to jest luty 2019 i w związku z tym nie wiem, albo on pójdzie dla kogoś po prostu w prezencie, albo go sobie zostawię. Natomiast jeżeli go komuś oddam, to tylko dlatego, że jakby z nadmiaru i z dobrego serca, bo na pewno nie dlatego, że chcę się pozbyć tego produktu. Myślę, że bardzo fajnie. Kremowy olejek z Dove i to jest produkt, który na bank zostawiam sobie. Ja kiedyś, 100 lat temu w Joyboxie znalazłam olejek z Dove, tak zwany suchy olejek do ciała, którego w życiu bym nie kupiła, a okazał się hitem, jakich mało i później już niejedno opakowanie sama z siebie kupiłam. Więc wierzę w jakby wizję olejkową marki Dove. Z przyjemnością sobie spróbuję tego żelu. Nigdy nie miałam żelu takiego, który jest olejkiem, potem ma się zamieniać w piankę. Więc po prostu nie ma takiej możliwości, żebym go komuś oddała. Bardzo, bardzo się z tego cieszę. Pewnie sama bym też się bała go kupić, a tą metodą sobie przetestuję ekstra. Bardzo jestem z tego produktu zadowolona, serio, mimo że jest to produkt drogeryjny. Mówiłam, że mi się już coś, słuchajcie, pozmieniało, no. Gąbka, nie wiem, może ją oddam, a może ją zostawię. Podejrzewam, tu jest napisane delikatny peeling. Także ona nie będzie jakoś taką konkretnie złuszczająca. My mamy tą szczotkę z Rossmanna, wiecie, tą taką do tarcia okrągłą. Więc nie wiem, czy ta gąbka nam jest do szczęścia potrzebna, czy mi, czy to mojemu mężowi. Ale zastanowię się, to jest niewielka wartość, 5 zł, może ją oddam mamie, bo moja mama chyba gąbek używa, my tak naprawdę nie. Dalej, skoncentrowane masło do skórek i paznokci. Bardzo się z tego produktu cieszę, ponieważ moje masełko Silker, nie wiem skąd je miałam, też z jakiegoś boksa, Było dobre, otwieram je kolejny raz, ono się zepsuło. I nie mam teraz takiego produktu, a aktualnie wycinam skórki za pomocą cążek, więc przyda mi się taki produkt. Nie usuwam ich w końcu, bo te usuwacze nie zdały u mnie egzaminu. Więc bardzo jestem z tego masełka zadowolona, ono u mnie zdecydowanie zostaje bezapelacyjnie i super przyda mi się. Szczerze mówiąc, miałam coś takiego kupić teraz w listopadzie i o tym po prostu zapomniałam. Lakier z Catrice, muszę tylko spojrzeć, czy ja nie mam lakieru z Catrice o tym samym kolorze. A zawsze się wymądrzam, że ja pamiętam, jakie mam kolory, ale chyba nie. Jeżeli nie mam, to zostawiam sobie, jeżeli mam, to oddaję mamie. Szampon. Ja jestem zdecydowanie na tak, 22 zł, super, przetestuję sobie. Co prawda wkrótce, to mogę Wam już powiedzieć, będę testowała innego rodzaju szampon i odżywkę. To ma być bodajże dwa w jednym. Coś ciekawego, nieznanej mi dotychczas marki, ale co się odwlecze, to nie uciecze, on po prostu poczeka na swoją kolej. Także zdecydowanie uważam, że bardzo fajnie. I no ja wiem, że to jest produkt drogeryjny. Słuchajcie, autentycznie drogeryjność mi nie przeszkadza. Zostałam kupiona ilością. Nie będę w ogóle tego ukrywać. Dalej. Batonik proteinowy. Nigdy w życiu nie jadłam batonika proteinowego. Ładnie brzmi ten opis, że jest to z nadzieniem arachidowym o smaku czekoladowym. Myślę, że ja to spróbuję zjeść. Przynajmniej jedną tą pałeczkę, może drugą się podzielę z małżonkiem mym. Kredka czarna to jest rzecz, która bezapelacyjnie nie. To będzie już chyba trzecia czy czwarta czarna kredka, którą trzymam w pudełku tak zwanym do oddania. Ta z Stendersa. Balsam ochronny. No, mówiłam Wam, że ten z Origins się zgubił podczas remontu, znalazł się. Używam teraz tego balsamu z Pretty Boxa. Więc szczerze mówiąc nie wiem, czy z pazerności, to ma datę ważności luty 2018, czy z pazerności zostawię to sobie, czy się po prostu z kimś podzielę. Krem. Bardzo, bardzo się cieszę. Kurde, ja naprawdę mam szczęście, że trafił mi się krem z kwasami. Ja cały czas kombinuję, żeby zacząć używać jakiegoś kremu właśnie z kwasami, w ogóle kwasów. Ale stwierdziłam, że to będzie zbyt duża ingerencja. Na razie wspominałam Wam o tym w filmiku z wczoraj. Pielęgnacja Sephory, że bardzo zmieniłam swoją pielęgnację i bardzo ją zmieniłam. I stwierdziłam, że jest jeszcze za wcześnie na kwasy. Więc myślę, że ten krem będzie idealny. Wiecie, no takie normalne kwasy. Więc myślę, że ten krem będzie idealny. To maleństwo, no to pyknę, na pewno to pyknę. To jest malusieńkie, 3 ml próbeczka serum, które ma działać cuda. Pełnowymiarowe opakowanie o pojemności zaledwie 15 ml, które kosztuje stówę, aż się prosi, żeby spróbować, co jest takiego wyjątkowego w tymże serum. Także ekstra, bardzo, bardzo fajny pomysł. Ja właśnie dlatego lubiłam kiedyś te Shiny Be Glossy, bo to były miniaturki takich fajnych, drogich rzeczy. Dochodzimy do tego najdroższego produktu z tego boksa, a więc tych ćwiczeń za stówę. Powiem Wam, że nie wiem, co z tym zrobię. Mam kilka pomysłów.
Bo mam w swoim otoczeniu kilka osób, które bardzo się wzięły za siebie, które bardzo się ogarniają, zarówno jeśli chodzi o dietę, jak i o ćwiczenia. Ja muszę się zacząć w końcu ogarnąć i ćwiczyć, ale niekoniecznie się, wiecie, odchudzać i jakieś diety tutaj uprawiać, więc zobaczymy. Albo zostawię to sobie, albo właśnie oddam to komuś, kto właśnie taki tryb życia zmienił. No i to wszystko. Muszę Wam powiedzieć, że jestem szalenie zadowolona. Ja nie wiem, co mi się dzieje. Jeszcze niedługo się okaże, że znowu się zakocham w boksach Shiny. Uważam, że zrobiłam przegenialnego deala i za 39 zł mam pudło po prostu produktów. Tak jak wspomniałam chyba, że żałuję, już oczywiście teraz, pazerność bierze, wiecie, górę. Żałuję, że <laughs> kupiłam tylko jednego boksa, trzeba było mi kupić dwa albo trzy. I to też porozdzielać na prezenty gwiazdkowe, to byłby świetny deal, jeszcze lepszy deal. A tak jest i tak bardzo, bardzo dobry, nie bądźmy zbyt pazernymi. Dajcie znać, czy Wy kupiłyście coś na tej promocji, pudełko albo psikus. Jak Wam się w ogóle by podobała zawartość takiego boksa? Czy to za 39 zł, czy to za 49 w ramach jakby subskrypcji. No bo ta różnica w cenie jest dosyć niewielka. Dajcie znać, ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, zapraszam Was do kolejnych filmów. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!